Cześć, niepokorne duszyczki. Jak widzicie, płyniemy znowu naszym Amerykańcem. Nie pamiętam, jak one się nazywają, krążowniki chyba tak. Jak dla mnie to jest ulubiona klasa moja. Zaraz po lotniskowcach.
General quarters.
Więc płyniemy na wojnę. Razem z naszymi funflami. Kurde, fajna taka, ta, ta, taka, to jest Japoniec, wiedziałem. Hmm. I to jest właśnie, kurwa, okręt, którego ja nienawidzę. Ale dobra. Mamy, ładnie mówiąc, możemy go użyć jako mięso armatniego. Jak mówiłem, ktoś mi napisał, że... Kurwa, jak mówiłem, kurwa, co, co ja to tak co chwilę powtarzam. Yy, ktoś mi ostatnio powiedział, że najlepiej z bliska walić przeciwpancernymi do okrętów, a z daleka właśnie tymi drugimi. O B. Nie wiem, kurwa, co to oznacza O B. Obuchowe? Chuj wie. Ale tak, kurwa, ten... Kolega powiedział. Z kanału. Parę razy nawet miał komentarz u mnie. Które skasowałem w sumie. Ale dobra. Płyniemy całą kurwa naprzód. Ha. Czemu ja płynę tam? Ja tu kurwa nie lubię pływać. Dobra, więc zawracamy. Tutaj mają, już wiemy, że mają jakiegoś Japońca. Oni mają eskadrę, no i mają Amerykańca. Subcio. Teraz tak, czy ja mam jakieś działa przeciwlotnicze? Już powinienem do nich strzelać, jak mi się przynajmniej zdaje. Samolotów. Chyba nie mam żadnego przeciwlotnictwa. Szkoda. A i jednak mam, dobra. Zestrzelcie kurwa jednego. Tam mamy przeciwników naszych. Okej, no i salwa poszła. Od razu. Powinna być trafiona. No i trochę nawet go trafiliśmy. Oj, podpalonko zaliczyliśmy, świetnie. I powinien nieźle oberwać przez to. Za bardzo nie ma jak halsować. Ale no cóż, bywa. A do tamtego trochę. Tu mamy jeszcze jakieś statka, możemy do niego też strzelić. Mamy celów pod dostatkiem. A, bawimy się fals.
Nie wiem, czy do pancernika nie byłoby lepiej, kurwa, przeciwpancernymi nadupcać. O kurwa! A zjebniemy o kurwa o górę. Nie, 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 dobrze, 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 dobrze. Więcej w tamtą stronę. A, no dobra. Już kurwa jebnęliśmy o górę. Czy teraz się spodziewam niezłego kurwa wpierdolu. Dobra, udało się go jeszcze podpalić, fajnie. Dobra. Jak mówiłem, niezły wpierdol będzie. Ale odwdzięczymy mu się tym samym. Już ledwo kurwa i tak zipie. A jeszcze chuj nas podpalił. Jeszcze naprawmy.
Torpedoes to starboard.
Jakie torpedy? Skąd? Gdzie? A, co on we mnie próbował trafić?
Problem solved, sir.
Pewnie też mu się jepło jak mi nieraz. Tam mamy ich lotniskowca, już jest niedaleko. Podpłyniemy tam trochę bliżej. Kurwa, tu są. Wątpię, że doleci i go trafi. Albo jednak jedna, chociaż. No, chujnia. Będzie trochę trzeba wyżej celować tego. Trochę mu oberwie się. Kurwa, trochę nie zmieniłem celności. Znaczy, kurwa, wysokości chciałem powiedzieć, ale dobra. Za górami, za górami mamy przed sobą cele. Nawet mamy jednego małego. Nawet mały dostał. Jak widzicie, w małego jak się trafi, to to naprawdę sporo robi. One nie mają praktycznie nic, kurde, życia. Znaczy je trafić. Cholera, on praktycznie stoi, nie zauważyłem tego. Jeban pancernik. Ładować, ładować działa, ładować, ładować. Z czego ja tak oberwałem? Kurwa. Dobra, halsujemy znowu. Jeszcze dostaniemy jakieś takie... O, jedno trafienko. No, zawsze coś. No nic, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Przynajmniej nie płyniemy, kurwa, cegłą nie pływaliśmy, tylko sobie trochę postrzelaliśmy. Więc cześć, pokorne dusze.